Witam wszystkie rybki w szybkim, krótkim, zwięzłym czytaniu na e, znaki Zodiaku. Tarot dwie karty na zbliżający się tydzień dla Was. Dwie karty, czyli jedna karta na finanse, na sprawy zawodowe, przy Was materialne sprawy, druga na miłość. I sprawdzamy. O, patrzcie, widzicie? Przy finansach mi tutaj karty same się zsunęły, ja Wam powiem od razu. Kochani, Wy macie jakieś oczekiwania, czegoś potrzebujecie, chcielibyście może wyjechać za granicę, podjąć jakąś pracę zagraniczną, może zmienić właśnie swoje takie, jeżeli macie takie plany o wyjeździe zagranicznym, e, tęsknicie za czymś, co było kiedyś w Waszym życiu. Kochani, e, jeżeli chodzi, zsunęły mi się te karty, dlatego ja Wam powiem, chociaż i tak wyjmę jeszcze jedną kartę dla Was. Jeżeli jest tak, jak tutaj karta mówi, mm, to musicie się zastanowić i rozważyć wszystkie za i przeciw, bo w tym tygodniu będziecie mieć takie myśli, będziecie mieć myśli takiego powracania do Waszej przeszłości. Dobra, sprawdzamy sprawy finansowe przy Was na zbliżający się tydzień. Kurczę, karty, moje karty żyją swoim życiem. Ja mówię dwie karty, a one mi się tu bardzo mocno wybijają. Ja powiem, je, od razu wyjmę jedną. Najwyżej będą trzy karty i już Wam mówię. Kochani, nie można łapać pięć srok za ogon. Pamiętajcie, nie łap pięć srok za ogon. Zdecyduj się na coś. Yy, sprecyzuj swoje wymagania, oczekiwania. Na ten tydzień część z Was odejdzie z pracy. Tak widzę. Ale część z Was dostanie też nową propozycję i szansę. Nawet wyjazdu. Nawet zmiany miejsca zamieszkania, nawet zmiany kraju. Nawet zagraniczny, zagraniczny wyjazd. Dla części z Was widzę tutaj osobę spod znaku panny, która może Wam w czymś pomóc. Może Was wesprzeć, ale też może Wam zaszkodzić, bo to karta jest przewrotna, tak? Tak karty dla Ciebie pokazują. Widzę też osobę spod znaku raka przy Twojej pracy. Z rakiem możesz mieć romans lub może między Wami iskrzyć, bo to już zakrapia o uczucia. Dobra, idziemy dalej. Miłość. Widzieliście to? Kochani, ja Wam powiem tak, karta wypadła sama, ale dobra. Ale ja Wam wyjmę jeszcze jedną kartę na miłość. Ja. <clears throat> Jest miłość, jest bardzo duże uczucie, jest chemia, przyciąganie, pożądanie, pragnienie. Wszystko, czego człowiek może tylko zamarzyć. W tym tygodniu to rozkwitnie. Jeżeli jesteś singlem, poznasz swoją drugą połówkę, swoją bratnią duszę.
No, tak, w tym w najbliższym tygodniu poznasz taką osobę. Poznasz osobę niespodziewanie, jeżeli jesteś singlem. Ale jeżeli jesteś w relacji, to ta relacja bardzo będzie kwitła w tym tygodniu. Bardzo będzie, jeżeli jest brak kontaktu, ta osoba się odezwie. Jeżeli... Szczęście, ja widzę szczęście, no powiem Wam tak krótko i na temat. Szczęście, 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 szczęście. Porozumienie, zgoda, pojednanie, dogadanie się, wyjaśnienie pewnych ym, problemów, pewnych spraw, które Was gnębiły. Kochani, no tyle dla Was, tyle dla Was na ten tydzień, to jest tylko tydzień, także no jesteśmy ograniczeni czasowo w tym filmiku. Kochani, dziękuję Wam serdecznie, trzymajcie się ciepło, zapraszam na inne czytania na moim kanale. Zostawiajcie komentarz, jaki chcecie rozkład na takie krótkie czytania, na dwie karty, może na trzy karty, napiszcie. Trzymajcie się ciepło, cześć, pa!